Cześć moi widzowie! Dzisiaj będziemy robić drugi prezent, jak to było wczoraj na Sylwestrze.
Jak tam było wczoraj na Sylwestra? Dzisiaj nowy rok. Lecimy. Drugi prezent Gravitrax.
Tak, schowaliśmy go. O takie coś będzie, bardzo tego. Będzie drugi
Gravitra... Gravitrax Pro.
plo, plo.
Większy, lepszy plus dodatki. Dodatki mamy. Ciach! Podwójna wyskocznia. Ciach. Wyrzutnia. Ciach. Skocznia. Otwieramy, lecimy.
I posłuchajcie widzowie, to Leptowie wczoraj państwa tata powiedz.
U sąsiadów mieli petardy za sześć tysięcy i wystrzelili. Nikoś jako pierwszy jego Sylwester, który wytrzymał do północy, tak?
Ale już to tak robiłem.
No, już ledwo. Lecimy.
Okej. Maciej chyba dodatek, no.
Nie, pro. Dawaj pro, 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 pro.
Możemy na początku dodatki.
Przecież dodatek to jest malutkie.
A ja na początku dodatki.
Nie.
Od najmniejszego do największego.
Nie.
Okej.
To, bo przecież to jest najważniejsze.
Ale nie, okej, tylko otworzymy i pokażemy. Okej?
Wszystko budujemy i potem kolejne. Dawaj, nie marudź.
Ty od tego prawie...
Duże, Nikoś!
Ale to jest małe otwierać. Okej. A czy coś przynieść nożyczki?
No właśnie idę, bo to chyba ciężko.
Albo wiem, widzowie, zobaczcie. Na kobietów... O! <laughs>
Przecież to możesz zniszczyć.
Tak. Jest. Ma to wszyscy czekają w tym odcinku, najwięcej. A połączymy też nasze tamte stare tata?
No, tylko musimy znaleźć, ale na razie zbudujemy duże.
Nowe.
Otwieraj to, wow. Wow.
Weź.
O co tu chodzi?
Wow! Te jest! O, te linki, okej. A gdzie instrukcja? Bez instrukcji, prawda?
Z instrukcjami. Masz jedynkę, dwójkę.
Okej.
Ojejku, robimy jakieś ciężkie? Które robimy? Plus to, nie wiem do czego to. Jejku, do tego wszystkiego. Które robimy?
Pierwsze.
Pierwsze? Po kolei?
Mhm, tak. A czemu by nie po kolei?
Dobra.
A że pokażemy widzom wszystko.
Jest ułożone dobrze, będzie widać?
Okay. A czy...
Ale robimy pierwsze. A dwa? Tak? Każe dwa? No, cztery każe nawet.
Ja, ja będę to otwierać. Co to jest tutaj? To nie, to nie, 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 nie. Nie to, okej, mam. Mam, ale chudasy czy grubasy?
No to masz napisane.
A, chuda...
Uwaga.
Grubasy, tak? Grubasy, tata.
I pewnie to, i to.
Otwieramy, widzowie, pierwszy worek. O matko. Ten. Wychodzimy, wychodzimy.
No co ty robisz? Jak to tata?
Ej, trzeba to wyciągnąć.
Czekaj, ale jak on to złożyli, że tata nie może tego złożyć?
To trzeba to, to, to.
A to.
Widzowie, wyciskanie. Te, nie to pokazuj widzom. Okej? To jest najlepsza rzecz świata. Ping, ping, ping. Widzowie, zobaczcie, jak ja robię. To jest fajny sposób, prawda?
Bardzo dobrze.
Pierwsze już mamy.
Dawaj drugie. Dobra, ty rób te kolejne dwa, a tata tu pozbiera i budujemy pierwszy. Pierwszy tor. Tu z boku trochę, Nikoś, bo walisz mi na planszę. Pierwszy tor A.
Mm, oj, uj, uj.
Ojejku. Nikoś słyszałeś, co tata mówił?
No okej, odsunęłem się.
No i zobacz, co robisz.
Okej, przepraszam.
Dobra, lecimy. Zobaczmy, czy plansza jest dobrze.
Kolejne, proszę. Okay. I ostatnie.
Dziękuję. A, dobra, jest. Hmm. Czekaj, bo tata nie wiem, czy dobrze założył. Pozbieraj te, powyrzucaj te.
Jeszcze nie skończyłem.
Dobra, teraz skończysz. Posuń się też.
No matko.
No trzeba się posunąć, bo się rozwaliłeś.
Nie, to zawsze muszę sprzątać to.
No jak ktoś...
Zobaczyłem sobie ty i ja.
Posuwaj się. Albo zostaw, to potem posprzątamy, jak nagramy. Czekaj, to, to, to.
Widzowie, napiszcie, jak mamy to robić. Czy ma sprzątać, czy później? Jak chcecie. Tak, tak.
Nikuś, na razie nie ruszaj. Co się z tobą dzieje?
Ale jestem też Mogę ostatnie?
Dobra, jest. Możesz. Ja to patrzę, jak tu lecimy. Ojejku, dramat. Jak zawsze tata musi budować wszystko. Tu chyba będzie lepiej widoczne. O. Jest.
Trochę założę tu. I, i po ile?
Pięć grubasów.
Lewej. Ja,
Trzy, cztery, pięć. Dobra, czekaj. Pięć grubasów, trzy grubasy, jeden chudy.
Trzy. Grubasy. Trzy. Proszę, tatusiu. I jeden chudas, chudas, chudas.
Czekaj, bo to się znowu myli. Teraz muszę coś przekręcić. Czekaj, czekaj. Czekaj, bo tego nie wiem. Nie wiem, czy dobrze zatrzymam.
I jeden chudas, tak?
No. Czekaj, bo ta, ta, ta plansza. Czy tu będzie okej?
Pokażę coś widzę. Widzowie! Mają pryszcze! Widzicie pryszcz. Tak, widzisz pryszcz.
Co pryszcz? A, pryszcz. Dobra. Odejdź, Nikoś.
Dlatego mamy.
Super, telefon spadł.
Widzowie, tego nie było, okej?
Widzowie, przez chwilę. Wróciliśmy. Czekaj, teraz.
Okej, okej, powróciliśmy.
Powróciliśmy i teraz cztery grubasy dwa razy.
Cztery, dwa razy, podwójnie, tak?
Tak. Nie. Cztery i cztery.
A, cztery, cztery.
Tam masz grubasy, tu masz.
Czyli dwa, trzy i cztery. Cztery, zobacz. I cztery.
Super. Dwa, trzy grubasy, dwa chudzielce, pięć chudzielców, jeden grubas.
Co? Wolno mów, tata.
Dwa chudzielce, trzy grubasy.
Dwa chudzielce.
Tu jeszcze coś masz. I z tyłu.
Chudzielce. I trzy, trzy grubasy.
Tak, trzy grubasy. I potem pięć chudzielców, jeden grubas.
Pięć chudzielców.
Mhm.
Czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeden gruby.
Podawaj, tata podłącza, podawaj tylko.
Trzy gruby. Trzy gruby.
Już mam.
I kolejny, tak?
Już mam już wszystko, teraz cichutko. Teraz coś patrzę. I teraz widzowie lecimy dalej. A co, już koniec? A. To tak nie jest rozpisane? Ale pierwszą nam dali.
Bycy.
Teraz tak. Tutaj to, te trzy latają. O, kulki, nie zgubić kulek, widzowie, bo ostatnio jak gubiliśmy.
Daj kulki. Daj kulki.
I teraz tak, tu będą tylko dwie kulki. Uważaj, nie zgub kul. Zostaw te kulki na razie. Z...
Widzowie, zobaczcie. Akordeon. Bim, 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 bim,
Tu jest. Tu musisz, tu.
Genialne, tata, prawda?
Super, no.
Dobra, was. Uczyła się. O ma.
Teraz tak, zakręt.
Ja pomogę ci. To tu? A gdzie my jesteśmy?
To trzeba połączyć.
A będę ci dawać, proszę. Proszę, tata. Gdzie jest główna baza?
Dziękuję. A tu jeszcze?
Tutaj postawimy w tym górze. Ja otwieram kolejne, tata, drabinki.
Na razie... A, no tak, tak, będą potrzebne. Brawo. Nikoś otwiera drabinki, widzowie. Nie wiem, czy widzieliście wcześniej. Tak, mamy takie drabinki. Tu takie tunele do robienia.
Jak to?
Tu takie do puszczania kulek trzy.
Idę się trzeba męczyć.
No trzeba, jesteś silny czy nie? To zębami.
Nie zębami, okej.
Mama zapłaci za dentystę.
Ała, nie. Nie dam rady. Dam rady, nie dam rady.
I tu mamy drabinki, po których kulki lecą. Nie długie, nie chyba krótkie. I to chyba.
Wszystko wysypiam.
Okej.
Nie są małe.
Ojej.
Tu, tata, tak?
Mhm. Teraz daj mi taki podwójny, tak? O, sorry.
O.
Podwójny jest chyba to.
Trzy. Co?
A taki skręt to? To jest za skręt taki, coś trzeba dobudować? A gdzie są jeszcze drabinki?
Dwa. Co tam? Tak,
Gdzie są inne skręty? Pokaż mi.
Nie wiem.
Tu jeszcze, pa, tu jeszcze są dodatkowe.
Nałom tu. O, coś się stało. Hello. Matko, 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 matko.
O.
A jest taki podkręcony? Czy to jest właśnie ten?
O, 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 o. To jest ten, cicho, cicho, cicho.
No właśnie wiem.
Teraz dwa zakręty.
Dwa za...
Duże, no tu.
Tu, tu, tak? Dobrze? Dobrze zrobię to tak?
O tak, tak.
Okej, widzę. I co?
Mała drabineczka.
Miała.
No jest już.
I to?
Dwa duże zakręty.
To? Tak? Tak? Dobrze, tata?
A no, dwa duże zakręty.
Mhm.
I meta.
Ale jak to jest mapa?
Meta.
E, tata. Jakby dało się o tak, jakby dało się o tak, tutaj skręcić i by się miało. I, i koniec. Nie wiem jak.
Tam meta jest już.
Tu?
Przy tym jest meta, no. Tu malutka też. I chyba mamy. A tu też jeszcze.
Tu, tu malutko.
Tu jeszcze brakuje nam. I uwaga widzowie, pierwszy skończony. Kulki dwie dawaj. Można trzecią jeszcze podłączyć.
I też
Już wam pokazujemy widzowie, uwaga. Zobaczcie, jak to wygląda.
wybiorę kolor.
Bardzo to fajnie.
Tak, okej.
No, Nikoś dawaj. I drugą i naraz puścimy. Jak widzowie zobaczą.
To do śmietnika.
Zaraz wyrzucimy.
Niebieska, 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 ale jeszcze są...
Zobacz, jak to fajnie w ogóle nie wypada, jak to jest mega zrobione. Dawaj, puszczaj. Nieźle, co?
Skoro... Ej!
Łapa w górę, komentarz, subik. Będziemy pokazywać, jak zbudujemy, a potem połączymy Gravitrax Pro z naszym, z naszym zwykłym.
Ej! Zobaczcie! Ej, ty to widziałeś? Czekaj. Zobacz, tata. Jak to się stało? To ja poczekaj, poczekaj.
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem. Ale co się coś nie stało?
Co?
Poczekaj. Poczekaj. O, e, to
A mijają się, gdzie się mijają? Tu. <laughs> Haha, uderzają się.